Wpadłem na taki genialny plan, żeby przejść wszystkie asasyny od początku. Więc dzisiaj zaczynamy od pierwszego asasyna, w którym będziemy wypędzać fanatyków z Jerozolimy. W tą część akurat nigdy nie grałem. Jakiś malutki kawałeczek na początku tylko. Ale to było bardzo dawno temu i nie pamiętam z niego prawie nic.
Psychological trauma. He's rejecting the treatment, retreating.
Co tu się dzieje w ogóle? Czemu ja mam jakieś halucynacje?
Desmond, I need you to try and relax.
I co ty mnie bijesz, chłopie?
You okay?
I told you he'd be fine.
Bastards!
Now, now, I just
No to dobrze mówiłem, że jestem w szpitalu psychiatrycznym.
lie down.
Co jeśli nie tego nie zrobię? Co jeśli się zbuntuję?
I need you to lie down, Desmond.
Ale ja nie chcę. Mamo, jeszcze 5 minut.
Where am I?
You're inside.
Tak będzie wyglądać przyszłość, jeśli ludzie kupią te nowe okulary od Apple'a. Nie słuchałem, co oni mówią w ogóle.
They need to be rested.
Ale pewnie jakąś propagandę mi szerzyli, że oni tak naprawdę dobrzy są. Albo że to jest dobry program. I oni na pewno nie wykorzystają tego do złych celów.
Warning. Gate Street.
Okej, head button. Fantastycznie, mogę się rozejrzeć. O mój Boże. Co za funkcja.
The Animus differentiates between two fundamental actions, low profile and high profile. Low profile actions are socially acceptable. High profile actions are more action oriented.
High profile actions mnie skancelują na Twitterze.
Hold the high profile button to see how your
Aha, dobra. Okej. Nie w tą stronę. Nie, no co ty robisz w ogóle? No nie. <laughs> Nie przeszedłem nawet samouczka.
While sprinting, reach the marker before this man does.
Usain Bolt? Moment. No i przegrałem. No i znowu przegrałem. <laughs> O, dobrze mi idzie. O tak. Zapominam, że to jest prawy przycisk cały czas. To głupie jakieś.
You must always break the line of sight first, and then use a hide spot to vanish.
No proste. Usiądę na ławeczce i nagle jestem niewidzialny. Tak właśnie działa świat. Nieważne, że wciąż wyglądam zupełnie inaczej niż wszyscy mieszkańcy tego miasta, ale jestem na ławeczce, więc jestem niewinny.
Let us continue the demonstration of You have successfully completed the tutorial.
Jest!
The most stable memory block will now be loaded.
Jest sukces z moimi problemami, ale tutorial skończony. Fajne zbliżenie, ja mam go zamordować? Który profil to był ten niespostrzeżony? Ten wysoki czy ten niski? Dobra, chyba ten... Nie pamiętam, który to był, ale <laughs> chyba ten. Co ja mam? Mam poskakać gdzieś, czy co? Czy mam po prostu tak zejść i powiedzieć siemaneczko, ziomeczku?
No chyba nie. No coś mi nie pykło, ogólnie rzecz biorąc. No ale nie ma szans, że ten chłop mnie nie widzi. Ten tu. No nie, no patrzy się na mnie.
And what is it you want?
No nie wiem, chyba cię zamordować.
No! Don't!
Ale debil. Ale parkurowiec normalnie. Mistrz parkura. Szkoda, że nie mistrz umysłu za to.
Altair, you've returned. I trust your mission was a success.
No, szkoda, że tych dwójka nie wróciła. A mi się coś kojarzy, oni mnie nie wywalą w ogóle z tego bractwa przez to, czy coś takiego, bo coś mi się kojarzy, że ta audycja u tego gościa nie przechodzi chyba za dobrze. Bo to jest jedyne, co pamiętam. Nie ma mistrzuniu.
Come forward. Tell me of your mission.
I have failed you.
The treasure?
Lost to us.
And Robert?
Escaped.
No i jestem porażką.
And you? Where are Malik and Kadar?
Dead.
No! Not dead.
Damn! Dobry jest.
Malik.
I still live at least.
And your brother?
Gone. Because of you!
Robert threw me from the room. There was no way back. Nothing I could do.
Because you would not heed my warning! All of this could have been avoided! And my brother would still...
On ma rację. He's speaking straight facts.
Your arrogance nearly cost us victory today.
Nearly?
I've what your favorite failed to find. Here, take it.
O kurde. Dobry jest faktycznie.
Though it seems I've returned.
Master, we are under attack. Robert de Sable lays siege to Masyaf's village.
So he seeks battle.
To brzmi jak jakaś pułapka. Z drugiej strony on mógł się sprzymierzyć z tymi templariuszami.
Go, inform the others. The fortress must be... As for you, Altair, our discussion will have to wait. You must make for the village. Destroy these invaders. Drive them from our home.
It will be done.
Czyli jeszcze mnie nie wywalił z klanu.
Fast forwarding memory.
Dobra, czyli moim zadaniem jest mordowanie, basically. Oczywiście in-game. Tego kółka na pewno nie ogarnę. <laughs> Jak się... Aha, on ma po prostu wall tego aim hacka i on po prostu strzela. Outsmarted. Co on robi? O! Ale jestem pro gamerem teraz, no nie. Ała, jestem gangbanged. Jestem gangbanged. Ja myślałem, że oni czekają na ciebie w pokoju, zanim zaatakują, a nie.
Altair, come. We've a surprise planned for our guests. Just do as I do. It should become clear soon enough.
To już jest koniec, idziemy skoczyć, żeby zakończyć swój mierny żywot.
On musiał być królem podstawówki, bo po 2 stopnie po drabinie wchodzi.
Stand on that platform, Altair.
A ja myślałem, że 2 stopnie po schodach to już jest dużo. No i co my zrobię? Co ja zrobię sam? No to wszystkich 40 ich tam rozwalę? Jakie densy normalnie. Damn, he throw that back. No ja będę do nich strzelał teraz? Mają tu jakąś kuszę? Albo coś? Nie, tu nic nie ma nawet. Aha. O, dobra, to jest to. Dobra, nie doceniłem ich najwidoczniej.
Were it that you'd listened in Solomon's temple, Altair, all of this would have been avoided.
I did as I was asked.
No, you did as you pleased. Malik has told me of the arrogance you displayed, your disregard for our ways.
Znowu moja mama Pow. To jest typowa reprymenda od rodziców.
What are you doing? They are all.
Wsadzą mnie do lochu.
Stay your blade.
Będą torturować. On wygląda jak typowy czarny charakter z jakiejkolwiek gry albo filmu.
The second quality is that which gives us strength. Hide in plain sight.
Jak jakiś taki czarnoksiężnik.
Let the people master such as you become.
Ja mam mu wierzyć?
I cannot abide a traitor.
I am not a traitor.
Your actions indicate otherwise. And so you leave me no choice.
No co ty, chłopie, robisz? Zabijesz mnie teraz?
Peace be upon you, Altair.
No nie, no panie. What the fuck? To się powinna gra skończyć. Znaczy niby dostał tylko w udo, ale nie wiadomo, może dali mu się wykrwawić, żeby umarł w cierpieniach. A tutaj, nie wiem, taki cliffhanger, on się budzi po prostu, no. Desmond OnlyFans? $5 za subskrypcję. Jestem wykorzystywany seksualnie w jakiejś dziwnej korporacji.
I am alive. But I saw you stab me.
Też jestem w szoku.
You'll earn your way back into the Brotherhood.
I assume you've something planned.
First, you must prove to me you remember how to be an assassin.
No przyszedłem samouczek przed chwilą, więc chyba tak.
So you have any
We have been betrayed. Someone was assisting Robert de Sable, one of our own. You must find him and bring him here for questioning.
Kto by się spodziewał? No way, no way, w ogóle tego nie powiedziałem.
What can you tell me of the traitor?
Weapon lost, hidden blade, weapon lost, sword. Chłopie, co ty ode mnie oczekujesz? Że ja co nagle zrobię? Patykiem ich będę klepał? Dobra, ktoś zdradził i mam coś z tym zrobić. Mam go znaleźć. I to tyle, co wiem. Fantastycznie. Bardzo dużo mi to mówi. Aż wiem, co zrobić. Normalnie.
Begin by going to the village market. That's where we first spotted the traitor.
You know who it is?
Perhaps.
Then give me a name and let's be done with it.
That's not the way it works.
<laughs> Aha, naprawdę? Wiesz, kto to jest? No może. What the fuck? Dobra, no lecimy do targu. Dzień dobry.
I wonder.
Potrzebuję informacji. A tam co się świeci? Co to jest?
Flaga Masyaf. Ale ze mnie progamer. Progamer moment po prostu. Już easter eggi znajduję. Ty, on dobry jest, że on z takiego dystansu podsłuchuje.
I know what I saw.
Dobra, Taylor, tak? Dobrze słyszałem. Chyba Weaver, no. Pickpocket. Mam okraść tkacza?
Please, just one.
Dirty little thief! You'll see.
<laughs> O, to było dobre. To poszło bardzo dobrze. Widać, że jestem urodzonym złodziejem po prostu. No i co się tak gapicie na mnie? Nie można przejść obok was w ogóle? Bo już oczy normalnie. No siema.
I'd leave if I were you, before I really get angry.
No dobra, dobra, skoro tak mówisz, to nie będę się tutaj ten... A psych? Psych? Ale trolled. Normalnie prank master. O, no, dobra, dobra, tak jak samouczek za drugim razem się udało. Masun powinien być na środku sceny. I co ja mam zrobić?
All will find.
Słuchać? Aha, i teraz mam go pobić po prostu. Nie wiem, czy to miałem zrobić. Szczerze mówiąc... O Jezu. Damn, this man got hands!
Enough! I yield!
Dobra, prawie zginąłem.
I offer you a chance to repent, to renounce the evil in your heart.
I will not repent.
Then you will die
No, dobrze, że nie zrobili tak ze mną.
and have earned the right to carry a blade once more.
No i fantastico.
9 men who need to die, kill them. In doing so, you'll sow the seeds of peace, both for the region and for yourself. In this way, you might be redeemed.
Zabijanie przyniesie mi pokój.
9 lives in exchange for mine.
A most generous offer, I think.
Nie wiem, czy to by w sądzie przeszło. Punkt widokowy to jest ta wieża tu? Ta. No dobra, no to wchodzimy. <laughs> Co ty robisz, chłopie? Miałeś być parkour master. No chłopie, skaczże. Co ty robisz? Aha. Aha. No dobra, no skoro nie chcesz wchodzić. Kurwa. O nie, mój największy wróg tu jest. Turkowie. No Jezus Maria, co wy ode mnie chcecie? Nie mogę sobie nawet szybko na koniu pojeździć? I ten jeden debil mnie tylko goni, nie? Idziemy do Damaszku. Dzień dobry, Syrio. Witam. Pierwsze duże miasto. Może tutaj mnie nie zjedzą tylko dlatego, że biegam. Gdzie ja jestem w ogóle? Skąd ja się tu znalazłem? A dobra, możemy już podsłuchać, jak tu jestem.
Then we should ask the guard to have a look.
Ah, they're all much too busy polishing the backside of their master.
Gay? Gdzie jest to biuro? Dzień dobry.
Altair is good.
Siemaneczko.
And have you devised a way to rid us of this blight? A meeting is being arranged at Souk El Salah to discuss an important sale.
<laughs> Tamir is within the sack. Damn! Chłopak nieźle tutaj, widzę, funkcjonuje. Urządził się. Gdzie jest Tamir? Ja chcę jego suk.
All I asked in return was you fill the orders I bring you. And you say I asked too much? You dare disrespect me?
Uuuu, uuu.
You came into my souk, stood before my head.
<laughs> You came into my souk.
I'll kill you where you stand.
No chyba miałem to zrobić. Celem tej misji chyba było to zrobić potajemnie, ale no nie pykło. To...
Be at peace.
Aha. To było takie proste.
Pay for this.
Po prostu trzeba było spamić lewy przycisk myszy. Aha. Bez sensu. Sytuacja po cutscence nagle się nie rozwiązała. Czuję się oszukany. No dobra, czas spierdalać, bo oni mnie zjedzą. Życzę wam do widzenia. O! On kurwa wchodzi po żyrandolu! Jeszcze mnie zrzucił! Co za debil. Dzień dobry. Udało się.
You should bring news of your victory to Al-Mualim. I'm certain he has more work for you to do.
Ja mam wrócić teraz?
Fast forwarding memory to a more recent one.
Nie gadajcie, że ja muszę wracać tą całą drogę teraz stąd. O mój Boże, nie!
Go now, either to Akka or Jerusalem. There are men in both cities who require your attention.
Do Akry albo Jeroloizmy. W końcu można iść do Jeroloizmy, więc idziemy do Jeroloizmy, tak jak jest w tytule. Już się tak przyzwyczaiłem mówienie Jeroloizma, że jak chciałem powiedzieć poprawnie, to nie umiem. Już mój mózg automatycznie mówi Jeroloizma. Chyba muszę do lekarza iść. Jezu... No naprawdę nie umiem tego teraz wymówić.
When you
A ja mam tu wejść jakoś tak niepostrzeżenie, czy mogę po prostu im wbić? A tu co się dzieje? Czemu oni grają nim w tenisa? Aaaa! Zostaję rekcony. Czemu ja nie mam miecza? To idzie dobrze, to idzie dobrze. Ała. Dobra, udało się. Z małymi problemami, ale się udało. No i czemu ich tu jest dalej tyle? Jak ja ich zabiłem właśnie. Ich jest tyle samo. Zostałem oszukany. Zaraz umrę. Umarłem. A jak zrobię tak? Zamorduję go. O, da się. <laughs> Oni tego nie widzieli. Nie wiem, jak mam to, kurde, skontratakować.
Czemu oni zaatakowali właśnie samych siebie? Geniusze. Jesteśmy w Jerozolimie. W końcu możemy wypędzać fanatyków. Naprawdę. Fantastycznie. To było tego warte? Tak? Tego właśnie chciałeś?
I've watched the man. Learned everything there is to know about his operation.
I've watched the man.
It's all here on the map.
Gay moment. Again.
Who did this?
O, oni do mnie strzelają. O nie, to miecz jego chyba runął. Myślałem, że do mnie strzelają z dachu. Bo oni do mnie strzelają z dachów. To nie było... Aha. Spadaj. Dziękuję.
Only wish my sons were half as brave as you. I'll see to it that they hear this tale and know what it is to be a true hero.
Dzięki, stary. Zareklamuj mojego Twitcha. Gdzie jest ten punkt widokowy? No i czemu ty... O mój Boże. Nie wytrzymię.
Altair! It seems I've made some enemies.
Nie ty jeden chyba. Czyli po prostu mam go tutaj bronić. No broń mnie, no hopie, fajnie, nie? A ty co robisz w międzyczasie? O, no i po co się zatrzymujesz? Po prostu uciekaj, a nie na kolana do Boga klęczysz. Jak Boga, to do Boga.
Thank you, brother. Take this map. Useful information should that coward choose to run instead of fight. And from what I know of the man, run is what he'll do.
Nazwał gościa tchórzem za to, że ucieka od walki, przy czym sam klęczał przez cały czas, jak była walka, a <laughs> jak ten to zaczął uciekać. Spamowanie lewego przycisku myszy to moje ulubione zajęcie w tej grze. I dostawanie w pierdolu. Co to jest za jakiś mównica? Eavesdropping. Aha. Ja muszę zrobić babcia simulator. I muszę przyjść do kościoła i podsłuchiwać. Ale ja nie mogę wejść do tego kościoła chyba, nie? No. Dobra. To wejdę siłą. Albo i nie. Uuu. Brutalnie. Znaczy no w sumie... Co tu się stało? Czemu on spierdala? Ale ta gra jest głupia. No nie wiem, czemu on cały czas skacze przez te kurde stoiska. No.
Co za debil. Dobra, idziemy go zadźgać. Okej, no i co ja mam robić teraz? Ja mam to zrobić w jakiś specjalny sposób, używając właśnie tego? Czy to po prostu, czy ja mogę tam po prostu wbiec i powiedzieć siemaneczko. Ziomeczki, witam was w mojej kuchni. Dzisiaj mordujemy.
Tragic.
Ale Sneak Master. Niezauważony. Perfekcyjny kryminalista. On jest w środku tego magazynu? Jak ja mam wejść do środka? Tu jest ten... No i ale ma to zamknięte drzwi, tam się nie da wejść od tej strony. No nie, tędy się da wejść. O Jezu, wystraszyłem się tego trochę.
What now, slaver?
Do not call me that. I only wish to help them. As I myself was helped.
Nie wygląda jak pomaganie.
You no kindness.
Let's see how skilled you are.
Co ja mam zrobić? Aha. No, po prostu mam być zgangbangowany i tyle.
Now I stand before you.
Ale ma gość modne gacie.
What? You leave me no choice. You must die.
O, o. Shiten, maten.
Kill him already!
Czemu ich jest więcej? Czemu? Nie! Aaaa! Aha. No wstawaj, chłopie, to nie jest niedzielny popołudnie. Trzeba było przestudiować jednak te trasy ucieczki. Come on! On mi ucieka, panowie. Dobra, dobra.
Away with you!
A tego cały czas <laughs> trzymają. No w końcu. Okay.
Profit from the war, from lives lost and broken.
Yes, you would think that, ignorant as you are. Wall off your mind, eh? They say it's what your kind do best. Do you see the irony in all this?
Czemu ci templariusze tak punktują tego Altaira? Jezus Maria.
No.
Czemu moje życie jest czerwone? Aha, ja po prostu nie jestem mile widziany. Rozumiem. Dobra, trzeba trochę przetrzymać. Uspokoić sytuację, rozładować napięcie, bo tutaj wszystko dzieje się za szybko. Oni są jacyś tacy napięci. Może trzeba byłoby im zafundować jakąś wizytę u masażysty, albo psychologa,
I trust you were successful?
The slave trader is dead.
Killing that man has saved countless lives. And Saracens and additional troops sat back.
albo może i nie ocaliło. Tak naprawdę tych, co zabijam, będą dobrzy, a on będzie zły.
He saw it different.
Another rank is restored to you, as is a piece of your equipment.
Uwaga, co dostanę teraz. Du, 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 du. Nerki. Dwie główne questy w dwóch miastach byliśmy. Tu chyba skończymy.